W makijażu najważniejsze jest to, że wszystko ma swoje miejsce i kolejność. Najpierw baza, potem detale, a na końcu kontrola, czy nic nie jest przesadzone. W DV360 działa to dokładnie tak samo. To narzędzie do prowadzenia kampanii programmatic, które daje ogromne możliwości, ale tylko wtedy, gdy jest dobrze poukładane. Nazywam się Adrianna Jasińska-Jankowska. W adcookie pełnię rolę Paid Media Specialist i zapraszam na kolejny odcinek How It Works. DV360 to narzędzie od Google, które umożliwia planowanie, zakup, emisję i optymalizację kampanii w modelu programmatic. Opiera się na automatycznym zakupie powierzchni reklamowej w czasie rzeczywistym z wykorzystaniem danych o użytkownikach, kontekście i zachowaniu. Dlatego właśnie programmatic jest tak skuteczny, ale też bezlitosny, mogący przepaścić nasz budżet. I nie mówimy tu o błędach systemu, tylko o ustawieniach, które sami wdrażamy. Za chwilę przejdziemy przez największe błędy w DV360 i pokażemy, jak je ogarnąć, żeby kampanie naprawdę dowoziły. Jeśli w jednym Insertion Order łączysz różne cele biznesowe, np. działania świadomościowe i performance, tracisz kontrolę nad budżetem, pacingiem i oceną efektów. Rozdzielenie Insertion Order według celu pozwala lepiej zarządzać budżetem i czytelnie analizować wyniki kampanii. Ustawianie zbyt wielu targetowań do jednego line itemu typu audience, np. Affinity, które działają jako długoterminowe sygnały zainteresowań, in-market jako sygnały krótkoterminowe związane z aktywnym rozważaniem zakupu. W efekcie algorytm dostaje sprzeczne sygnały. Taki line item ogranicza skalę i utrudnione jest uczenie się algorytmu. Najlepszą praktyką jest rozdzielenie typu audience na osobne line itemy, co daje lepszą kontrolę i czystsze dane i skuteczniejszą optymalizację. PS. Oczywiście pamiętaj o odpowiednim nazewnictwie, byś wiedział później, co oceniać. W tym punkcie możemy jeszcze nawiązać do jednego błędu, a dokładnie niechlujstwie w line itemach. W przypadku targetowania line itemów na tę samą grupę odbiorców lub inventory możecie doprowadzić w efekcie do wewnętrznej konkurencji w ramach kampanii i pogorszyć skuteczność licytacji. W przypadku targetowania line itemów na tą samą grupę odbiorców lub inventory możecie doprowadzić w efekcie do wewnętrznej konkurencji w ramach kampanii i pogorszyć skuteczność licytacji. Pamiętaj o regularnych audytach, które pomogą Ci zidentyfikować i wyeliminować nakładanie się ustawień.
To jedno z ustawień, które potrafi naprawdę zepsuć kampanię i podwyższyć CPM-y. Najczęstszy błąd: zbyt niski cap, który blokuje skalę i delivery, lub zbyt wysoki, przez który budżet przepala się na tych samych użytkowników. Problem można jeszcze bardziej pogłębić, ustawiając capping tylko na poziomie line itemów. Wówczas ten sam użytkownik może zobaczyć reklamy z różnych line itemów częściej, niż przewidujesz, bo cap dotyczy tylko pojedynczego line itemu. Najlepsza praktyka to traktowanie cappingu strategicznie, dopasowanie go do etapu lejka, ustawienie spójnych limitów na odpowiednim poziomie hierarchii i regularne sprawdzanie wpływu na zasięg, CPM i konwersję. Skuteczny capping pozwala dotrzeć do właściwych użytkowników z odpowiednią częstotliwością, maksymalizując zasięg i efektywność kampanii przy optymalnym wykorzystaniu budżetu. Nie ma jednego złotego ustawienia. Na przykład w przypadku produktów lub usług z długim procesem decyzyjnym odbiorcy reklam mogą potrzebować częstszej ekspozycji na nie. Nie tylko przestarzałe, ale również nadmiernej ilości aktywne kreacje w kampanii mogą negatywnie wpływać na wynik. To samo tyczy się adresów URL niskiej jakości, na których wyświetlane są reklamy, które obniżają efektywność całej kampanii. W efekcie budżet jest wydawany na inventory, które nie wnosi wartości biznesowej, a algorytm uczy się na niskiej jakości sygnałach, co utrudnia późniejszą optymalizację. Rozwiązanie? Wprowadź rutynę cotygodniowego checku kreacji i placementów, które pozwolą Ci szybko eliminować niskiej jakości adresy URL, wyłączać słabo performujące reklamy i zatrzymywać marnowanie budżetu na nieefektywne emisje. Czytasz nowe poradniki, oglądasz filmiki i chcesz natychmiast wdrożyć wszystkie zmiany w swoich kampaniach? To super, bo zaraz po prostu uśmiercisz efektywność. Pamiętaj, że zbyt szybkie wprowadzanie zmian to jeden z najczęstszych, a jednocześnie najmniej widocznych błędów DV360. Jednoczesna zmiana budżetów, bid strategy, targetowania czy cappingu resetuje proces uczenia algorytmu. Może spowodować spadek delivery lub doprowadzić do znacznego wzrostu stawki CPM. Best practice to przemyślane wprowadzanie zmian etapami i oczekiwanie kilku dni na zebranie danych, zanim podejmie się kolejne decyzje optymalizacyjne. Bo pamiętaj, że DV360 opiera się na modelach uczenia maszynowego, które potrzebują stabilnych ustawień, czasu i odpowiedniej skali danych. Oczywiście błędów, które mogą pojawić się w DV360, jest tyle, ile gwiazd na niebie. Mam jednak nadzieję, że ten materiał pozwoli Wam spojrzeć na kampanię programmatic szerzej i planować działania w DV360 w sposób bardziej świadomy, uporządkowany i oparty na danych. DV360 to potężna platforma, ale tylko wtedy, gdy pracujemy na niej strategicznie, z przemyślaną strukturą, kontrolą budżetu i cierpliwością do algorytmu. Jeśli po obejrzeniu tego odcinka poczujesz niedosyt, chętnie pomogę rozwiać Twoje wątpliwości lub wyjaśnić więcej ważnych dla Ciebie kwestii. Zostaw komentarz pod tym materiałem, a na pewno wrócę do Ciebie z odpowiedzią. Dzięki za uwagę!